Hej, witam cię w moim kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie gramy w Moviestarplanet i to jest moja trzecia próba nagrywania. Jakby coś, otworzyłam już moją skarbonkę. O, otworzyłam jeszcze raz i dostałam dwa diaksy. Fajnie. O, o, o. Otworzyłam gazetkę Fejmu. Tyle. Na wiadomościach nie byłam. Ale okej. Czat. Wejdźmy sobie gdzieś w czat, na przykład sobie tu wejdźmy. O. Słodko. No i co? Halo, jest tu ktoś? Kiciora. Słodko. Przyjmuję od levela 20. No ja. 12. Ha. Odpiszę. Mhm. Jaki level, kochana? No niestety. Nie przyjmę, przyjmuję od 20. I po odcinku muszę sobie trochę tutaj znajomych. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jest? Level. Dobra, przyjmę. <laughs> No i co? Hello. O, ptaki. Julk. O. No i co tu będę robić? <laughs> Pójdziemy sobie do parku dla zwierzaka. <laughs> Albo nie, bo dla zwierzaka wybiorę, mi się nie chce. O, w moim pokoju nie byłam ponad miesiąc. O. Nie dam ci jeść. Nie dam. Nie dam. Nie dam ci hajsu. YouTube? Mam w ogóle jakieś piosenki? Aha. Ja tego przecież nie dodawałam. Lol.
Nie mam co robić. A i dawaj, nie wiem, czy się powtarzam. Ojeju. Nie wiem, czy się powtarzam, czy nie, ale dawajcie mi prezenty na mega prezenty. Oj, to nie ja. <laughs> O, listę życzeń zapełnię. Może zobaczyć, jaki mam styl, bo ja mam serio dziwny. Ja sobie zawsze wchodzę w topa. Dobra, nie będę taka. <laughs> Idziemy, idziemy, idziemy. Coś poszukać. Dobra, masz chociaż te włosy. Coś tak czuję, że nie znajdę. A zauważyłam. Jak ona ładna. Czemu? Wkurzy się, ja od niej kupię, ale co tam. A to będzie wyjdzie, będzie tysiak. W ogóle ja chcę czapkę z E, a to podobno banuje konto czapka z E. Czapka z E podobno, wiecie, banuje i no i będę tak strasznie chciała. Tak strasznie, tak strasznie, tak strasznie bym chciała czapkę z E. Jeju. Mamy zaprosić, czy ją przyjem? A. Jej, fame. Jej, po prostu. Fajnie. Cudownie. No cudownie, no. O, o, o. No i co? No i kupujemy twój look. Pewnie będzie bez czapki. Czapkę E. Czapkę z E można kupić. Nie, nie można. Nie fair. Jakie okularki mam? Kupię to. Aha, nie wystarczy mi. Super. Kup wszystko. Dostałam nowe buty. What? Aha. Nie można jej kupić. Ja chcę to. To też nie mogę. Ja. Ja. A chciałam już tak ładnie. A czy nie, to jak ona się udać, ale to jakoś inaczej. Dobra, to i nagrywam 5 minut, prawie 6. Aha, fajnie. Dobra, to my się widzimy w kolejnym odcinku. Cześć!